Wprowadzę Was w arkana thrillera, a może bardziej komediodramatu, wyreżyserowanego przez posoborowy Watykan. Dla jednych to nadal foliarska teoria spiskowa, ale dla watykanistów i badaczy Fatimy już nie. Jest to fascynująca zagadka, którą od lat badają. O co chodzi? Zaraz Wam powiem. Chodzi o teorię fałszywej Łucji. Tym razem przedstawię Wam wątki, cytaty i smaczki nowe, jakich w polskim YouTubie nigdzie nie znajdziecie. Jak długo siostrę Łucję zastępował sobowtór? Kim był sobowtór? Kiedy zmarła prawdziwa siostra Łucja? Jak się okazuje, jesteśmy coraz bliżej znalezienia odpowiedzi na te pytania. A teoria spiskowa zamieniła się w przedmiot poważnych badań poważnych badaczy fatimskich. Jak wiecie, fascynuje mnie dziennikarstwo śledcze, ale dziennikarzem śledczym z e, oczywistych względów nie zamierzam być. Dlatego przekazuję Wam dzisiaj to, do czego się dokopałam. Kolejna bomba informacyjna, już druga z rzędu teoria fałszywej siostry Łucji, tym razem ukuta przez nie byle kogo, bo Fatima Center z U S A. Fatima Center zgadza się w pełni z doktorem Chojnowskim z projektu Lucy the Truth, który stworzył pierwszą teorię fałszywej Łucji. Okazuje się, że co do tego, że istniał sobowtór siostry Łucji, nikt z nich nie ma wątpliwości. Ale Fatima Center udowadnia coś bardzo zaskakującego, o czym zaraz Wam opowiem. Czym różni się teoria doktora Chojnowskiego od teorii Fatima Center? Fatima Center przeczy opinii doktora Chojnowskiego tylko w jednym aspekcie. Zgadzają się oni co do istnienia sobowtóra, tak jak powiedziałam, siostry Łucji. Jednak dzieli ich to, czy Łucję zastąpił sobowtór na stałe, czy pojawił się tylko kilka razy podczas wystąpień publicznych, począwszy od tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego siódmego roku, kiedy to papież Paweł szósty pokazał ją światu w Fatimie. I tak, zdaniem doktora Chojnowskiego Łucja miała sobowtóra, który zastępował ją permanentnie od sześćdziesiątego siódmego roku, a ona sama była zamordowana lub zlikwidowana w jakiś sposób około pięćdziesiątego ósmego roku, czyli po ostatnim publicznym wywiadzie z ojcem Fuentesem, zdyskredytowanym zresztą przez Watykan rok po publikacji. Z kolei Fatima Center dowodzi, że sobowtór istniał, ale był tylko wykorzystany parokrotnie do kilku wystąpień publicznych. Ich zdaniem siostra Łucja żyła i to nawet, uwaga, do dwa tysiące pierwszego roku, czyli po ogłoszeniu światu części trzeciej tajemnicy fatimskiej w dwutysięcznym roku przez Jana Pawła drugiego. I tu zaczyna się robić gorąco. Na poparcie swojej opinii doktor Chojnowski nie ma żadnych dowodów, że Łucja została usunięta po pięćdziesiątym ósmym roku, a sobowtór zastąpił ją permanentnie. Z kolei Fatima Center ma wiele dowodów na to, że prawdziwa siostra Łucja żyła i składała te same oświadczenia do osiemdziesiątego dziewiątego roku. Magazyn The Fatima Crusader, opublikowany przez Fatima Center, zawiera te dowody.
Wszystko zaczęło się w pięćdziesiątym ósmym roku, kiedy była końcówka pontyfikatu Piusa dwunastego, nakazał on milczenie Łucji. Doktor Chojnowski twierdzi, że po pięćdziesiątym siódmym roku siostra Łucja nagle przestała po prostu mówić o trzeciej tajemnicy i o konsekracji, tak jak mówiła wcześniej. Ale to nieprawda. Fatima Center dowodzi, że po sześćdziesiątym siódmym roku siostra Łucja mówiła dokładnie to samo o konsekracji Rosji, niezmiennie aż do osiemdziesiątego dziewiątego roku. I dopiero wtedy nagle zmieniła retorykę w spreparowanym wywiadzie z arcybiskupem Bertone, ale o tym zaraz. Ojciec Mikołaj Gruner i ojciec Paul Kramer z Fatima Center powiedzieli, że w tej sprawie wszystko zależy od tego, jak datujemy pojawienie się siostry Łucji. Wiemy, że była ona steroryzowana przez wizję piekła, a ta druga Łucja mówiła o sprawach eschatologii w paru wywiadach jako pikniku, zwłaszcza u Carlosa Evaristo. Siostra Łucja musiała być problemem dla Watykanu, bo przecież mogła powiedzieć prawdę, więc mogła być utrzymywana gdzieś tam w odosobnieniu, żeby Watykan mógł mieć kogoś innego, kto się pojawi właśnie publicznie, ją zastąpi. I to jest takie zdanie tutaj właśnie ojca Kramera. Do pierwszego lipca osiemdziesiątego dziewiątego roku w ogóle nie było fałszywych listów siostry Łucji, twierdzących, że konsekracja była poprawnie wykonana. I nagle po tym dniu Łucja zmienia zdanie. I tutaj dowód jest pierwszy przedstawiony taki, że arcybiskup Portalupi przekazał, że siostra Łucja twierdziła konsekwentnie, że konsekracja była źle wykonana, niepoprawnie do osiemdziesiątego dziewiątego roku. Kolejny dowód jest taki, że wywiad Carlo Maria Evaristo z siostrą Łucją z dziewięćdziesiątego drugiego i trzeciego roku był obalony jako oszustwo przez wielu badaczy Fatimy i watykanistów. Evaristo zaprezentował nową siostrę Łucję, nową Fatimę dla nowego kościoła. I Łucja podczas tego wywiadu nagle powiedziała, że Rosja została poprawnie poświęcona, nawróciła się, że to wcale nie dotyczy wiary katolickiej to nawrócenie. Trzeci sekret fatimski wcale nie miał być ujawniony w sześćdziesiątym roku. A więc ekstremalna zmiana poglądów w dziewięćdziesiątym drugim roku i trzecim wywiadzie. Poza tym bardzo dziwne jest przyjęcie przez nią Komunii Świętej na stojąco od Jana Pawła drugiego. To nie mogła być widząca z Fatimy, która w tysiąc dziewięćset szesnastym roku widziała anioła, który podkreślił potrzebę zadośćuczynienia za zniewagi wobec Najświętszego Sakramentu. Siostra Łucja nigdy nie popełniłaby żadnej zniewagi najmniejszej, a przecież anioł upadł na twarz przed hostią podczas objawienia. Więc Evaristo sfabrykował odpowiedzi Łucji i na to dowody ma nie tylko Fatima Center. Wszystkie publiczne ukazania sobowtóra siostry Łucji były reżyserowane. Nie ma osobistych świadectw z rodziny przyjaciół czy współsióstr Łucji, że była naprawdę podstawiona w sposób permanentny osoba, która była sobowtórem. Żaden też z członków rodziny Łucji nigdy nie twierdził, że była zamieniona przez sobowtóra, ponieważ rutynowo odwiedzali ją do późnych lat osiemdziesiątych.
I tutaj ojciec Kramer sprawdził to, jest to napisane, że rozmawiał osobiście z biologiczną siostrą siostry Łucji, Karoliną. Żadna też z karmelitanek ani przyjaciół odwiedzających w Coimbrze Łucję nigdy nie potwierdzili tego, że sobowtór siedział sobie gdzieś tam permanentnie, udawał siostrę Łucję. Więc absurdem jest wierzyć, że wszyscy absolutnie byli zanurzeni w tym kłamstwie, w tym spisku. Nikt o tym nie powiedział nic przez sześćdziesiąt lat. Utrzymywali to w tajemnicy, bo chcieli pozbyć się prawdziwej Łucji i zastąpić ją sobowtórem. Z kolei doktor Chojnowski uważa, że logistyczne trudności dotyczące prezentacji utrzymania sobowtóra to są szczegóły, które powinny być odkryte, ale dalej spekuluje bez żadnego dowodu, że Watykan wywierał presję na bliskich siostry i na wszystkich dookoła, by milczeli. Fatima Center postawił więc kluczowe pytania odnośnie tej sprawy. Kim była oszustka? Czy rodzina sobowtóra i przyjaciele nie byliby wtajemniczeni w spisek? Co by zyskała poprzez naśladowanie siostry Łucji? Bo na pewno nie pieniądze, nie władzę, nie rozpoznawalność. Jeśli to była osoba świecka, dlaczego miałaby poświęcić się tej roli? Jeśli była zakonnicą, dlaczego chciałaby żyć stale w grzechu? Dlaczego Watykan miałby w ogóle dopuścić tak wielkie oszustwo przez tak długi czas, przez tyle dekad, sześćdziesiąt lat? Jeśli siostra Łucja umarła przed sześćdziesiątym siódmym rokiem, jak twierdzi doktor Chojnowski, dlaczego Watykan nie powiedziałby o tym światu? Przecież martwa widząca nie mogła przeciwstawić się ich narracji. Więc widzimy ewidentną niespójność motywów zarówno Watykanu, jak i sobowtóra oraz brak świadectw osób, które ją znały, brak też eksperckich dowodów na twierdzenia doktora Chojnowskiego, które skłaniają do uznania sensowności tezy o wykorzystaniu do kilkunastu wystąpień lub kilku wystąpień publicznych sobowtóra. A teraz dalsze dowody. W maju osiemdziesiątego drugiego L'Osservatore Romano opublikował wywiad z siostrą Łucją ojca Umberto Pasquale z siedemdziesiątego ósmego roku. Siostra Łucja powiedziała wtedy, cytuję: Matka Boska odniosła się tylko do poświęcenia Rosji. Poprosiłam o poświęcenie świata z wyraźnym odniesieniem do Rosji. Więc ojciec Pasquale musiał spotykać się z sobowtórem w siedemdziesiątym ósmym, znając siostrę Łucję prawie czterdzieści lat i nie rozpoznać, że to jest inna osoba. Kolejny dowód jest taki, że Jan Paweł drugi poprowadził konsekrację w latach tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym pierwszym, osiemdziesiątym drugim i osiemdziesiątym czwartym. Gdyby siostra Łucja była zastąpiona przez sobowtóra, to Watykan niechybnie wykorzystałby go do potwierdzenia poprawności tej konsekracji, a to się wówczas nie wydarzyło. W osiemdziesiątym drugim roku Jan Paweł drugi pyta się Łucji, jak wykonać konsekrację i fatimski uczony Frère François zdaje relację. Biskup do Amaral otworzył konwersację przy siostrze Łucji, stwierdzając, że Pius dwunasty konsekrował świat w czterdziestym drugim, wspominając Rosję, potem konsekrował Rosję w pięćdziesiątym drugim, więc wszystko jest w porządku, bądźmy spokojni. A siostra Łucja wówczas milczała i z wielką energią zrobiła gest zaprzeczenia palcem I potem wyjaśniła, jak to powinno być wykonane. Czyli biskupi z całego świata gromadzą się w swoich diecezjach, odprawiają publiczny akt, ceremonię zadośćuczynienia oraz akt konsekracji Rosji Najświętszej Pannie. Kiedy arcybiskup Portalupi ponownie rozmawiał z siostrą Łucją, ona wówczas oceniła akt konsekracji z osiemdziesiątego drugiego roku. Cytuję: Rosja nie pojawiła się jako przedmiot konsekracji. Żaden biskup nie zorganizował w swojej diecezji publicznej ceremonii zadośćuczynienia, nie konsekrował Rosji, więc konsekracja nie została wykonana zgodnie z prośbą Maryi. Nie byłam w stanie wydać takiego oświadczenia wcześniej, ponieważ nie otrzymałam pozwolenia od Stolicy Apostolskiej. Przecież fałszywa Łucja mogła zgodzić się, że Pius dwunasty wypełnił konsekrację Rosji w pięćdziesiątym drugim, a ona tutaj zaprzeczyła. Mogła też powiedzieć to samo o osiemdziesiątym drugim roku. Dlatego nie było zmiany w jej zeznaniach po pięćdziesiątym ósmym roku. Aż do osiemdziesiątego dziewiątego roku Łucja mówiła to samo. Kardynał Carlo Caffarra otrzymał też list od siostry Łucji, w którym napisała, cytuję: Ojcze, nadejdzie czas, gdy decydująca bitwa między Królestwem Chrystusa a szatanem rozegra się o małżeństwo i rodzinę, a ci, którzy będą pracować dla dobra rodziny, doświadczą prześladowań i udręk. Dokładnie to samo, co siostra powiedziała w wywiadzie z ojcem Fuentesem, ostatnim wywiadzie oficjalnym prawdziwej siostry Łucji z pięćdziesiątego siódmego roku, który potem był zdyskredytowany przez Watykan. A więc mamy parę wywiadów, które dowodzą, że Łucja do osiemdziesiątego dziewiątego roku jest konsekwentna i powtarzała to samo, że trzecia tajemnica miała być wyjawniona w sześćdziesiątym, a konsekracja nie była dokonana poprawnie. I na logikę, gdyby to, co Watykan mówił i robił, było prawdą odnośnie trzeciej tajemnicy i konsekracji Rosji, to by w sposób bardzo prosty otrzymał potwierdzenie tego od prawdziwej siostry Łucji. Gdyby natomiast prawdziwa była zamieniona na sobowtóra, wówczas Watykan mógłby bardzo łatwo uzyskać potwierdzenie swojej narracji właśnie od tej fałszywej Łucji. Jedno mnie tak zastanawia. Czemu nikt z tych, którzy znali siostrę Łucję, sióstr przełożonych, rodziny, przyjaciół, księży, biskupów, którzy ją znali, nie powiedzieli na głos, nie zadali pytania, kim jest ta kobieta, którą pokazano w światu w sześćdziesiątym siódmym roku. Przecież to nie jest Łucja. Czemu nikt przez sześćdziesiąt lat nie pisnął ani słówka? Czemu tyle osób milczało w mediach? Przecież można było wydać zbiorowe lub indywidualne oświadczenie na ten temat. A teraz dowód Fatima Center na to, że Łucja mogła żyć do dwa tysiące pierwszego roku. L'Osservatore Romano w dwa tysiące pierwszym opublikował lakoniczny komunikat kardynała Bertone z wywiadu dwugodzinnego z Łucją, który miał czterdzieści cztery słowa. I on był okrzyknięty oszustwem kardynała Bertone przez Socciego, Ferrare, Gaetę, ojca Grunera. Kardynał Bertone przypisał siostrze Łucji takie słowa na maszynopisie, a wiemy, że pisała do końca życia odręcznie. Cytuję. Wszystko było opublikowane, nie ma już nic więcej odnośnie trzeciej tajemnicy. W pełni potwierdzam interpretację trzeciego sekretu dokonaną podczas roku jubileuszowego. Już mówiłam, że konsekracja wymagana przez Najświętszą Pannę była wykonana w osiemdziesiątym czwartym roku i była zaakceptowana w niebie. No ale te słowa są zupełnie Zaprezentowane poza kontekstem. Kardynał Bertone nie dostarczył żadnych nagrań, transkrypcji, wideo czy audio, żadnych stenogramów. Tutaj mamy zdecydowany brak wiarygodności. Zdaniem Fatima Center kardynał Bertone musiał przeprowadzić wywiad z prawdziwą siostrą Łucją w dwutysięcznym roku i w dwa tysiące pierwszym, szukając potwierdzenia fałszywej narracji i pomimo presji wywieranej na siostrze Łucji, która była niechętna, by potwierdzić kłamstwa, jakoby sekret miał być w pełni odkryty w dwutysięcznym roku, był zmuszony uciec się do oszustwa i spreparować wywiad z fałszywą Łucją, a potem opublikować go jako wywiad z prawdziwą. W związku z tym istnieje wiele powodów, aby sądzić, że prawdziwa siostra Łucja żyła jeszcze pod koniec dwa tysiące pierwszego roku, bo jej się po prostu bali. I tak zauważył ojciec Gruner. Powiedział tak, cytuję: kiedy Watykan ujawnił to, co powiedział, że było trzecią tajemnicą w dwutysięcznym roku, nigdy nie mieli siostry Łucji w pobliżu. Nie było jej tam. Mogli zaprosić tę fałszywą osobę, która powiedziałaby, co chcą. To było proste, ale nie zrobili tego. Bali się prawdziwej siostry Łucji. Bali się, że prawdziwa siostra Łucja powie, że to nie jest cała tajemnica. W związku z tym można sądzić, że prawdziwa Łucja żyła jeszcze w dwa tysiące pierwszym roku. Koniec cytatu. To teraz pytanie, kiedy umarła, gdzie jest pochowana prawdziwa siostra Łucja, gdzie była siostra Łucja całe te sześćdziesiąt lat? Czemu Łucja numer dwa była taka niefrasobliwa, optymistyczna, zabawna, luźna, wesoła, czuła się komfortowo przed kamerami, traktowała Jana Pawła drugiego jak gwiazdę, celebrytę, a prawdziwa Łucja była zawsze poważna, dystyngowana, pełna klasy, powagi, była raczej smutna, czuła się nieswojo przed aparatem. Kiedy pokazano Łucję w sześćdziesiątym siódmym roku w Fatimie, urzędnicy watykańscy mogli się wówczas obawiać, że gdyby prawdziwa siostra Łucja pojawiła się obok papieża Pawła szóstego, światowa prasa zażądałaby, by dowiedzieć się, co mówiła, jeśli by na przykład przeciwstawiała się papieżowi. Po prezentacji obcej kobiety Watykan nie mógł się już cofnąć i wystawić prawdziwej siostry. Ponadto na polecenie Maryi trzecia tajemnica miała zostać ujawniona w sześćdziesiątym roku, więc Watykan na pewno bał się, że jeśli prawdziwa siostra Łucja pojawi się po sześćdziesiątym roku, może ujawnić tajemnicę sama. Ojciec Kramer powiedział tak, cytuję: nie jest niemożliwym, że prawdziwa Łucja stworzyłaby problem, mówiąc prawdę. Więc możliwe, że była trzymana w odosobnieniu, a oni mogli przynajmniej mieć kogoś innego, kto pojawiłby się publicznie, aby pod nią się podszyć. Więc wykorzystanie sobowtóra podczas wydarzeń publicznych było prawdopodobne, ponieważ wymagałoby zaangażowania tylko paru osób, które musiały zachować milczenie. Więc hierarchia kościelna miała wystarczający motyw tutaj, żeby tak się zachować. Watykan nie chce przecież, by katolicy znali całe orędzie Matki Bożej Fatimskiej, ponieważ ono jest ewidentnie przeciwstawne do ekumenicznego Watykanu posoborowego. I kolejny dowód. W sześćdziesiątym szóstym roku biskup Fatimy João Venancio zlecił ojcu Joaquinowi Alonso napisanie pracy badawczej dotyczącej Fatimy. Ojciec Alonso przeprowadził z siostrą Łucją wiele razy do siedemdziesiątego czwartego roku wywiady. Jeśli siostra Łucja została wyeliminowana przed sześćdziesiątym siódmym, to ojciec Alonso spotykał się z sobowtórem, a ten nie znałby szczegółów przecież dotyczących życia siostry Łucji, objawień fatimskich. I nie do pomyślenia jest, aby oszust przekonał ojca Alonso, że wywiad z ojcem Fuentesem z pięćdziesiątego siódmego był prawdziwy. W tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym piątym roku ojciec Alonso ukończył Fatima Text and Critical Studies, składającą się z dwudziestu czterech tomów, zawierającą co najmniej pięć tysięcy trzysta dziewięćdziesiąt sześć dokumentów, wielkie dzieło, wielką pracę. Nagle została ona wstrzymana. Opublikowano tylko sześć tomów w mocno zredagowanej formie, a reszta dzieła do dzisiaj pozostaje w ukryciu. I tak na logikę, hierarchia nie miałaby powodu, by ukrywać pracę ojca Alonso, gdyby przeprowadzał wywiad z oszustem, który przecież papugował narrację watykańską. Siostra Łucja konsekwentnie potwierdzała próby konsekracji Jana Pawła jako nieudane do osiemdziesiątego dziewiątego. Nawet sam Jan Paweł drugi uznał, że jego konsekracja z osiemdziesiątego czwartego nie spełniła prośby Matki Boskiej. I nagle w osiemdziesiątym dziewiątym roku ojciec Messias Coelho ujawnia, że siostra Łucja otrzymała instrukcję z Watykańskiej Rady Kościelnej stwierdzającą, że teraz wszyscy muszą mówić, że poświęcenie Rosji zostało dokonane w osiemdziesiątym czwartym roku, w której Rosja nigdy nie została wymieniona, a biskupi świata nie uczestniczyli. I tu docieramy do najważniejszej części pięciu fałszywych listów przypisanych siostrze Łucji w latach osiemdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt. Pięć maszynopisów z domniemanym podpisem siostry Łucji krążyło między osiemdziesiątym dziewiątym a dziewięćdziesiątym rokiem. I listy te twierdziły, że poświęcenie świata dokonane przez papieża Jana Pawła drugiego w osiemdziesiątym czwartym roku spełniło prośbę Maryi. Ale były to fałszerstwa. W dziewięćdziesiątym roku siostra rodzona siostry Łucji, Karolina, która pisała i odwiedzała siostrę Łucję, osobiście potwierdziła księdzu Grunerowi, że listy siostry Łucji były zawsze pisane odręcznie, nigdy na komputerze ani na maszynie. Matka Przeorysza potwierdziła w wywiadzie to samo. I przez te fałszywe listy wielu katolików do dzisiaj wierzy, że Łucja potwierdziła poprawne poświęcenie Rosji. A teraz podsumujmy. Fatima Center wie na pewno, po pierwsze, dzięki doktorowi Chojnowskiemu istnieją dowody na to, że Łucja numer dwa, która publicznie pokazała się w sześćdziesiątym siódmym, osiemdziesiątym drugim, dziewięćdziesiątym pierwszym i dwutysięcznym i z Carlosem Evaristo była oszustką. Po drugie, nie ma dowodów na to, że prawdziwa siostra Łucja została wyeliminowana po pięćdziesiątym ósmym. Po trzecie, od pięćdziesiątego dziewiątego roku przez lata nie publikowano pism siostry Łucji, zabroniono jej mówić o trzeciej tajemnicy. Od sześćdziesiątego roku nie mogła przyjmować gości poza krewnymi i przyjaciółmi, a inni goście nie mogli do niej wejść bez pozwolenia Rzymu. Ojciec Aparicio, spowiednik siostry Łucji, oświadczył, że nie mógł z nią rozmawiać.
Bo warunki izolacji, w których się znalazła, narzucone są przez Stolicę Apostolską. I po piąte, mamy wiele oświadczeń od osiemdziesiątego do osiemdziesiątego dziewiątego roku od prawdziwej Łucji, że kontynuowała ona poglądy z lat czterdziestych. Wywiady kardynała Bertone były fałszerkami i dają powody sądzić, że Łucja żyła nawet do dwa tysiące pierwszego roku. Faktem jest, że Rosja do dzisiaj nie została poświęcona, bo nie nawróciła się na wiarę katolicką, a tak Maryja zapowiedziała. Na świecie nie ma pokoju w dalszym ciągu. Nabożeństwo do Niepokalanego Serca Najświętszej Panny nie zostało ustanowione na świecie. I na koniec pamiętajmy jednak, by skupić się na tym, co jest najważniejsze, bo teorie o Łucji to jednak są wątki poboczne. Najważniejsze jest orędzie fatimskie. Po to jest też nasz kanał, żeby promować to orędzie. Módlmy się na różańcu, odprawiajmy pięć pierwszych sobót miesiąca, nośmy szkaplerz, ofiarujmy modlitwę i pokutę za grzeszników, błagajmy Boga o konsekrację Rosji i ujawnienie trzeciej tajemnicy. I żyjmy orędziem fatimskim. To zdecydowanie jest najważniejsze, kluczowe i to jest istota e, tak naprawdę moich programów na temat Fatimy. A teraz na koniec polecam Wam fatimskie proroctwo o Rosji. Znajdziecie na naszej stronie w w w kropka trudno być katolikiem. Oczywiście sławną już książkę bestseller Czwarta Tajemnica Fatimska Antonio Socci oraz książka, na której podstawie także zrobiłam parę odcinków, księdza Karola Stehlina, Gwiazda Przewodnia Czasów Ostatecznych. Wszystko znajdziecie na naszej stronie. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie. Wszystkiego dobrego z Panem Bogiem.